Witam w kolejnym odcinku y, Gwiezdnych Wojen Rycerze Starej Republiki. Zapraszam do podróży przez niezbadane przestrzenie galaktyki. Ostatnio dotarliśmy do lądowiska, gdzie po otrzymaniu promu kosmicznego od korporacji Czerka udamy się w podróż. Gdzie ona nas zaprowadzi? Hmm, myślę, że zaraz się o tym dowiemy. Gdzie ona nas zaprowadzi? Uda się do S R zero trzydzieści jeden. Hmm. Zapewne jest to jakiś punkt na planecie.
Citadel Station, this is Admiral Carth Onasi of the Republic Cruiser Sojourn.
Admiral Onasi? This is Lieutenant Gren, T S F.
Admirał Onasi. Skądś znajomy mi.
We've been expecting you.
Gren, it's nice to know the T S F hasn't gone to shambles in my absence.
And how about you? An admiral. You might change your tune after you see what the situation is like down here, Carth. I've got some bad news for you.
Bad news.
Well, it can't be that bad, Gren. I think Telos has already been through the worst.
Tak, bad news.
The one you came all the way out here to pick up, well, he managed to escape the station. We're not exactly sure how it happened.
Well, that's unfortunate, but luckily it still fits our plans.
Am I hearing this right?
I'll tell you more when I arrive, but the Republic has decided not to detain the exile and adopt a wait-and-see approach.
The exile? Then...
Like I said, we'll talk more when I arrive.
looks like we will. I'm uploading the approach vector to you now.
Jesteśmy tak zwanym wygnańcem. Mamy fajny tytuł naukowy, za przeproszeniem.
See you soon, Admiral.
No i gdzie nas to wszystko zaprowadzi? Przypomina to prom Lorda Vadera. Aczkolwiek Lord Vader był wiele, wiele wieków później. Ech, te filmiki przerywnikowe. Hmm, po co było nagrywać filmik, który już trwa pół se-, półtorej sekundy? Hmm, ciekawe. Tak, coś do nas strzela. I to też trwało półtorej sekundy. To ciekawe.
O, troszkę dłuższy film. Hm, coś nowego. Jak widzimy, mm, nasze lądowanie nie będzie zbyt przyjemne. No ale cóż. Lepiej wylądować mało przyjemnie niż w ogóle nie wylądować. No i czyżby jesteśmy na planecie, na Telos. Teraz dokładnie jesteśmy na Telos, bo wcześniej byliśmy na stacji orbitalnej. No i zobaczymy, co nas tutaj spotka. Uuu, jakiś jegomość z piłeczką.
Good to have you back, General.
General? A czemu on mówi do mnie general? Gdzie się znajduje?
Easy now. You survived one spectacular crash. Lucky I was here to pull you and your friends out of that shuttle, or you'd be more than a little crispy. But it's only fair. I owe you more than one, General.
Ale ma fajną twarz. Jaki generał?
You must be in shock from the crash. Have to expect some long-term memory loss from that. Too bad he's not a droid, huh?
O, nawet to mówi.
We can't all be that lucky. I'll humor you, General. I was one of the Iridonian Mechanic Corps that was at Malachor. Bao-Dur, I can see how you'd forget me, being that I was the only one.
Hmm. Nie mam ochoty rozmawiać o wojnie. Hmm, nie pamiętam. Krzyże mogę cię... Nie pamiętam.
Don't think too hard. I'd rather not talk about the war, if we could. We all went through some tough times after Malachor, and maybe we all did a little forgetting. Guess that's one thing we've got better than droids. They can't forget anything. But then you give them a memory wipe and they forget for good. They'll be fine.
Co z innymi?
The pilot's more or less unharmed, and the old lady, well, she's tougher than she looks.
Starsza pani.
You know, I never thought I'd see you again, General. Galaxy's a big place, and this is the last place I thought I'd bump into you.
Dlaczego on do nas mówi generale? Hmm, to jest to bardzo ciekawe. I wspomniał,
So I have to ask, just what are you doing here?
wspomniał o bardzo tajemniczym obiekcie, hmm, miejscu, które się nazywało Malachor pięć. Bez spoilowania zbytniego powiem, że... Hmm. Albo nie, nie powiem. Ha, dobra. Ktoś dociekliwy może sobie poszukać, a my zajmiemy się rozmową dalej z tym panem. Szukam mojego statku.
Got some news for you, General. That shuttle of yours is done for. Scrap.
Na złom? O, to nie fajnie.
<clears throat> Well, this is familiar. Feels like my last time on Telos.
Co ty powiesz o tym?
Crashed your shuttle that time, too?
Nope, Pazaak.
That was not the most pleasant landing I've endured. Next time we should perhaps seek out a more reputable pilot.
<laughs> Kreja hejtuje.
You're welcome, Kreia. You know, if I weren't such a crack pilot, we could have hit the shield wall or one of those rock faces.
Yes, our current situation is a vast improvement.
But we don't have any idea where to look for the Ebon Hawk.
Musimy znaleźć statek.
I can help you find it. I have access to the SHIELD network. I came hoping to repair whatever damage your shuttle took, but not even I can fix that wreck.
Zatem co zrobimy?
We'll have to get back to the compound. It's the old Ithorian research station, turned into a salvage team staging area. It won't be an easy hike.
Czemu nie?
First, there's a mercenary pursuit team looking for me. If Czerka secured the compound, there could be a lot of them out there. Second, there's all the Canucks.
Hmm, kanoki. A co to?
The vicious wide-jaw predators the Ithorians imported from Dxun.
Aha.
They were meant to keep the herbivore population in check. Right. The Canucks ate them all.
Kanoki zjadły wszystko.
Now they'll eat anything they can catch, including us.
A to dobre. Eee.
Without the Ithorians to maintain the accelerated ecosystem's balance, everything here is falling apart. Czerka's killing the restoration project piecemeal.
No to ruszajmy zatem.
That's the plan.
Ktoś nas obserwuje? Tak jest. Baodur dołączył do drużyny. Posiada on wyjątkową zdolność umożliwiającą niszczenie tarcz energetycznych. Hmm. Użyj umiejętności łama łamacza tarcz w walce, aby przerwać ochronę energetyczną. Hmm, ciekawe. Możemy go dołączyć? Następne miejsce. No to ja chcę go dodać. Musiałbym z kogoś zrezygnować. Aha, on już jest teraz w mojej drużynie. No to co damy? Kroje? Okej, teraz możemy już. Okej. Oczywiście jego wytrenujemy według, według e, jego poziomów. On jest technikiem, więc ja nie będę tutaj szperał. Kombinował, jego zrobimy według jakiegoś drzewka rozwoju stworzonego przez twórców gry, więc damy mu autoawans. I w czym on się specjalizuje w ogóle? Programowanie, hmm, plus szesnaście, hmm, jak droid. Pirotechnikę nawet dobrą ma. Ukrywania nic, spostrzegawczość, uuu, albo do min pewnie potrzebne. Perswazja zero, naprawa bardzo dobra, zabezpieczenia nawet, nawet. Leczenie ran, hmm, bardzo dobry koleś. W co możemy go uzbroić? Lekki kombinezon bojowy, pancerz Echanich. No to może mu damy pancerz Echanich. Niech ma. Maska tlenowa mu niepotrzebna. Ręczna tarcza mandaloriańska. No niech ma. I tarcza energetyczna. A niech ma. Co mu damy? Wytrwałość, kondycja.
No to damy mu to. Co mu damy? Negocjator kantoru, jakiś miecz. Wibro dwuostrzowy. A niech ma. A drugą broń na dystans może? W ogóle w czym on ma perki? Nie wiem, czy on ma hmm, kusza energetyczna może, co? Czym on ma perki do umiejętności? Atuty. Yy, strzelanie raczej. Mhm. Więc chyba mu zrobimy... Niech on lepiej z tą kuszą biega. Tak.
Yes.
No to cóż, idziemy. Zapiszemy grę i zmierzamy gdzieś sobie. Aha, tam są te stwory. A jeszcze miałem zobaczyć, czy Kreia mogłaby nosić lepszy, lepszą zabawkę. Laser górniczy jeden dziewięć to jest bieda jakaś. cztery dziewięć. O. To już prędzej. Masz sobie to. No, Kanaki, idziemy. Ogłuszenie, wessanie życia. Sprawdzimy na tym jednym. Dałoby się zaagrować, to by było fajnie. No nie chcę się pchać na... O, dobra. Stop. Pauza.
How do you like that?
I bigo.
Let me handle this.
Aha, nie wyszło. Ogłuszenie.
How do you like that?
A, tagowali z mocy. E, one słabe są. Ogłuszeniem. Tak jest, pięknie.
Take 'em down. Let me handle this.
Dobra. Grad ciosów. Bardzo dobrze. Ja chyba jednak zmienię i Kreia będzie mi dystansowcem.
I hear you.
I zmienimy jej broń na blaster. Tak jest.
Let's go.
I hear you.
Jakieś resztki? Nic. Nul? Okej. Nie ma sprawy. Ej, ale nie chcę nią łazić.
What's going on?
I hear you.
Idziemy dalej. Wow, ciekawe. Jakieś pole siłowe? Ciekawe. Tam sobie ktoś czeka na nas, to tam pójdziemy za chwilę. To tak, to wynika, że tu jest bujna planeta.
U, miny. A tam dalej jest jakby zła planeta?
Let's go.
Czy ty dasz radę to rozbroić? Odzyskamy minę?
The mercenaries have at least two hidden caches like this. We should keep on.
Okej.
Let's go.
Okay. Rozbierz mi tę minę. O, pięknie. Odzyskał ja minę, bo ma dobrą sprawność w tych sprawach. Sprawność w tych sprawach, tak. To brzmi głupio. No, bo jest technikiem, więc może robić takie cuda. A miny zawsze się przydadzą. Ukryty skład. Uuu. Zasilany pancerz, pancerz bitewny. Uuu. A cóż to za cudo? Komu, komuś go damy. Tylko zaraz zobaczymy, jaki to sprzęt. Co to w ogóle jest? Pancerz bitewny. Hmm. Ciężkość. A, ciężkie pancerze. Aha, to nikt tego na razie z nas nie użyje. Okej.
Mercenaries, right where we need to go. They were probably looking for me when they...
Dobrze, zauważyłem ich. Mercenaries. Tak, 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 wiemy. To tu pierwszy do nas przyleci. Droid wartowniczy mógłby się do nas pofatygować, to byśmy go uszkodzili. No tak, już od razu wszyscy się rzucili na nas. Stop. Odwalcie go. Tak, Krea, lecisz jak głupia. Dobra, tego pana trzeba szybko zaatakować. Krea padła. Uuu, to ty taki jesteś mądry? Okej. Aha, nie mam many. Czy mocy. No mieczego. Kryta mu trzeba zadać. Nie wyszło. To potężny atak. Opar. Oparł. Hmm. Trafienie krytyczne, poprawienie gry ciosów. Ups! To ja już prawie zdechłem. O kurde. Ups, to może być bardzo żyzi. Bardzo żyzi.
How do you like that? Let's get this over with.
No dobra. Bierz go.
Let's get this over with.
Bierz go. A tamten jakiś klocek wytrzymały był tylko. Trafienie krytyczne. Poproszę. Nie? No to potężny atak. Ups.
Let's go. Take
Dlaczego ty nie masz żadnego perka ani nic?
'em down.
Bij go. Grad ciosów. Bao-Dur, wszystko w twoich rękach. Dajesz. No. Dajesz, dajesz. Pięknie. Zdalniak? Aha, to jest jego. <laughs> Ta kulka się nazywa zdalniak. A co to jest w ogóle? Bip, bip, bip. Podaj mi wersję... Co? <laughs> Kto jest autorem spolszczenia? A. Dzięki, zdalniak. Ale perwa. What the fuck?
I hear you.
A to dobre. A to sobie twórcy zrobili śmiech. Eee, gdzie są jakieś szczątki? O właśnie, tego pana poproszę. Pika mocy. Pika, pika! <laughs> Przepraszam, nie mogłem się oprzeć. Pika mocy. Ogłuszenie. Uuu. To ja bym z chęcią to sobie wziął. Zmienimy sobie broń. Dobre jest ogłuszenie. Troszkę poszliśmy tu na, na leszcza zimnego. I troszkę na tym straciliśmy.
Let's go.
What is it?
Tak, lecz, lecz wszystkich. Idziemy dalej. O, ich ścigacz, co możemy z tym zrobić? Nie można go użyć. Hmm. Tego też nie? Mhm. Okej. Mapa nam coś mówi? Nie. To idziemy dalej. Gdzie nas to zaprowadzi? Uuu, droid.
Another sentry droid. The mercenaries must be using them to locate us. There's probably another patrol nearby.
No shit, Sherlock. Prądem go. Prądem go.
Pięknie.
Yeah?
I hear you.
Krea, ale byś tak... Aha, bo nie masz czym.
What's going on?
What is it?
Troszkę słabo strzelasz. Co my tu mamy? Mamy coś? Nie. No dobra. A co to? Uuu, uuu, dużo was. Mm, to zrobimy inaczej. Nie chcę was wszystkich naraz stracić, więc idę, w, idę swobodnie, a wy tu sobie poczekajcie na mnie. Przerwij walkę. Ups! Ups!
Let's go.
No to sobie poszedłem. Krea, idziemy. A może tak tarczę energetyczną, co? Tak, teraz żadnego nie namierzę, cholera. No, strzelaj do niego. Nie masz granata, ani nic. Ups. To jest zły pomysł. Co, znowu go zapobili? No nie.
Yes.
Krea, chyba ty będziesz lepsza do tej roboty, widzę. Gdzie ty biegniesz, kobito? Co ty robisz? Co ty robisz, idiotko? W ogóle to trzeba zrobić taki bajer, że stymulant refleksu może się przydać. Zryw szybkości. I tarczę poproszę. I postrzelamy sobie do tych panów. Co to jest? Strach pewnie. O, strzelaj. Dobrze. Pięknie. Krea, trzeba tarczę aktywować. Zastrzel go. Jednego mniej. Pięknie.
Dobra, wycofujemy się. Wycofujemy się, Kreia. Szybko. Musimy mocno naładować, bo kurde, tak to sobie nie damy rady. Dobra, to pójdziemy teraz w tym momencie solo mody. I tym pójdziemy. Aktywujemy tarczę. Może nie padnie. Gdzie ona poleciała? Jaka głupia. Strach.
I hear you.
Pięknie.
It's going
Strzelaj. Dobrze. Ale masz zeza.
Yes.
Strzelaj.
Take them down.
Pięknie.
Let's go.
Dobra, rozbrój tę minę. No i cóż my tu znajdziemy?
I hear you.
O, ale dostaliśmy. Jest tu coś po nich ciekawego? Nic? Naprawdę? Nic? Nic, nic? Kompletnie? Nie wierzę. Tyle zachodu po nic? Serio? No nie. Czasami trzeba poczekać chwilę, bo po-, pojawia się lód po jakimś czasie. No okej, dobra. To tutaj zakończę odcinek i w dalszym będziemy kontynuować eksplorację tego terenu. Tak więc dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!